Dzień dobry kochani, Artur zaraz przyjdzie, myję dłonie, ja już umyłam. Słuchajcie, byliśmy w Lidlu. Skończyła mi się woda. <clears throat> Stwierdziliśmy, że pojedziemy do Lidla. I z jednej strony wcześniej byliśmy u weterynarza, ale potem przywieźliśmy z powrotem kotka, wtedy pojechaliśmy do Lidla.
Ale wcześniej byliśmy u weterynarza.
I co naszym oczom się ukazało, to zaraz wam powiem, ale najpierw pokażę wam lody, bo muszę je włożyć do zamrażalnika, bo jest taka temperatura.
To mi...
Ile ich kupiłeś?
Jeden.
<laughs> Jeden razy?
Pół.
Osiem, dziewięć, trzy, dziewięć.
O, może dziewięć tam.
Dziewięć lodów.
Nie ma co liczyć, wiecie, tak wy, wy, wyliczać.
Teraz zjesz dwa, ale się topią, słuchajcie. Muszę włożyć do zamrażalnika, czekajcie.
Nie ma co być tak dokładnym, wiecie, bo to...
No.
Taka dokładność to niczego mu nie służy dobremu.
Nie.
Jeszcze mi powie później, że zjadłeś loda już, albo dwa, trzy, albo pięć i wiecie, że się zacznie, że gruby, że chudy.
Że taki, że siaki, że owaki.
Mhm.
Nie?
No, nie ma co tego się rozdrabniać.
Czekaj, bo one nie dadzą żyć.
Także widzicie, lody w Lidlu.
Muszę za...
Lody w Lidlu, oni tam teraz muzykę puszczają, także... Już nie...
No, także nie było jak nagrywać. O, już się ochlapałam.
Mysz...
Słuchajcie. Normalnie e, co się wydarzyło? Wydarzyło się to, że zobaczyliśmy, po ile jest garaż Kamikadze. cztery dziewięćdziesiąt dziewięć w Lidlu. Czy wy sobie to wyobrażacie? Nie wiem, ile w Makro płaciliśmy, albo trzy czterdzieści dziewięć, albo trzy czterdzieści pięć.
Mhm.
Teraz wam nie chcę skłamać, ale nie trzy czterdzieści coś tam.
Tak. Mhm.
czterdzieści pięć albo czterdzieści dziewięć. Wydaje mi się, że...
dwa siedemdziesiąt netto.
Tak, wydaje mi się, że czterdzieści pięć, ale mniejsza z tym. Różnica jest kolosalna. I teraz tak, macie promocję na e, wodę, na coś tam i tak dalej, ale jak kupicie sobie kamikadze, to zapłacicie jeszcze raz tyle, ile powinniście zapłacić.
No bo chcieliście być modni.
No. E, woda.
Zamiast pić
Zaraz wam powiem, bo w ogóle nie, to jest katastrofa. Zapłaciliśmy osiemdziesiąt złotych czternaście groszy za nie wiem za co.
za parę rzeczy, no.
Słuchajcie, była promocja na wodę, na łęczowiankę. Normalnie złoty sześćdziesiąt dziewięć, yy, a jak się kupi dwie zgrzewki, to jest sześć złotych rabatu.
Ale słuchajcie, kupiliśmy dwie zgrzewki. Tutaj jest jedna zgrzewka, a na dole w garażu zostawiliśmy drugą.
Hmm.
E, nie gazowaną to tylko ja piję, Artur gazowaną pije.
Hmm.
<clears throat> E, no, także to była promocja. Promocja też była na e, kawę trzydzieści złotych. Kupiłam sobie teraz taką, ostatnio miałam tą czerwoną, klasyczną. Też chyba ostatnio też w Lidlu kupowałam, tak mi się wydaje, zaraz wam pokażę. Czy to, czy to jest z Auchan? Nie, ostatnio z Auchan, ale przedostatnio miałam chyba taką samą, ale klasyczną, y, czerwoną. Y, I też była dobra, więc myślę, że ta będzie też smaczna. Więc tą kupiłam, no trzydzieści złotych za jeden kilogram to jest naprawdę bardzo dobra cena. W Auchan też jest dobra cena, no ale teraz do Auchan to nie wiem, kiedy pojedziemy, ale też jest dobra cena. I co jeszcze? E, czekolada gorzka. Kupiłam gorzką czekoladę, tak żeby czasami... I gdzie ona jest, ta trzecia? Aha. Mm.
Bo wiecie jak to jest, jak się kupuje taniej, a później się przyjeżdża do sklepu i widzi się do innego sklepu i się widzi drożej, to oczy wychodzą, nie?
No masakra, można się wściec, nie?
Nie?
E, w sensie takim, że wiecie, jakbyśmy nie wiedzieli na przykład ile, ile normalnie koszt- możemy zapłacić, tak?
Mhm.
No to byśmy kupili, no to byśmy, bym się chyba wściekła po prostu, jakbym zapłaciła tu pięć złotych, a gdzie indziej, na przykład, nie wiem, w Biedronce by było za trzy pięćdziesiąt, tak?
Mhm. No.
No bym chyba szału dostała. Bo wiecie, gdybym zapłaciła, nie wiem, dwadzieścia groszy więcej, no trzydzieści groszy więcej na butelce. No trudno, zdarza się, nie jestem w stanie wiedzieć w danym momencie w każdym sklepie co po ile jest, ale taka różnica to już jest katastrofa, za dwa piwa dziesięć złotych, czy sobie to wyobrażasz?
Mhm. Mhm.
Słuchajcie, ta czekoladka gorzka, yy, naprawdę uważam, że fajna, siedemdziesiąt cztery procent kakao. Była w promocji przy zakupie trzech sztuk lub yy, sześciu, dziewięciu i tak dalej.
Mhm.
Normalnie kosztowała trzy złote czterdzieści dziewięć groszy, a dwa siedemdziesiąt yy, rabatu. Także
YouTube'owe piwko, jak się chcecie napić, to widzicie.
no. A Artur sobie wziął takie trzy czekolady. Też była promocja za trzy, sześć, dziewięć i tak dalej, wielokrotność. Ona normalnie kosztowała dwa siedemdziesiąt dziewięć, dwa pięćdziesiąt dwa e, rabatu. Także sobie wziął. E, I co? I kupiliśmy jeszcze, na, na puszki był rabat. Kupiliśmy dla Rudego. E, Rudy e, bierze, słuchajcie, albo mięsko, a czasami mu daje to. Ale mam problem, bo jak to otworzę, on nie chce, to ja wtedy to mi się psuje, więc no ciężka sprawa. Ale był rabat y, przy zakupie trzech puszek naj, od najtańszej, na, najtańsza złotówkę, więc wzięłam trzy puszki. Niech tam sobie leżą. Nawet jak nie zje, to niech sobie tam leżą. Y, I wtedy tak, wzięłam jeszcze jeden chlebek, taki.
Bo chlebek musi być. I wzięłam jeden taki jogurt naturalny, kremowy, a drugi taki naturalny, zero procent tłuszczu. Jest taki bardziej rzadki, a ten jest bardziej gęsty. I za te parę rzeczy osiemdziesiąt złotych. Wyobrażacie to sobie? Ja nie wiem. Ja nie wiem jak, ale jak jedziemy do Makro, to kupujemy pełno mięsa, pełno wędlin, pełno wszystkiego i do Auchan.
Mhm. Nie, do Auchan bardziej.
I nie mamy takich, mamy, wiecie, pierś z kurczaka, mamy jakieś wędliny, mamy na obiad różne rzeczy. No za, w Auchan byśmy tyle nie zapłacili za, za te kilka rzeczy, naprawdę. To jest jak, jakiś skandal, co, co się dzieje w tych sklepach teraz. Aha, i jeszcze miałam kaktuska, to sobie w samochodzie zjadłam na szybko.
Tak, ale oż, widzicie, ym, Biedronka, Lidl yy, ustawiły sobie poprzeczkę za wysoko. Yy, chciały być najtańszymi sklepami, jednak się nie udało.
A się okazuje, że nie są.
Ym, Auchan jest nie do pobicia dalej.
Auchan jest naprawdę.
Tak, Auchan jest nie do pobicia, po prostu Auchan, Auchan.
No, tylko że wiecie, jak my potrzebujemy, mi się na przykład skończyły jogurty, jak ja potrzebuję jogurt, jak Artur chce coś małego, słodkiego, no to ten parę rzeczy, wiecie, dwie, trzy rzeczy chcemy, wodę, tylko po wodę tak naprawdę, pojechaliśmy głównie. Tą kawę to przy okazji zobaczyłam, a że mi się kończy, to, to wzięłam, że jest promocja. No to wiecie, jak ja chcę trzy rzeczy na krzyż, to ja nie będę jechała do wielkiego Auchan, nie? No, który jest kawałek dalej, także...
Mhm.
Oj, grubo, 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 co się wyprawia naprawdę na tym świecie, ale powiem wam, że całą noc tak grzmiało, tak waliło, tak lało. Się budziłam co chwilę, spać nie mogłam, tak mnie obudziła burza i tak lało strasznie, e, a teraz jest nadal ukropnie. Ja w ogóle wzięłam krótki rękawek, nie wiem dlaczego, muszę zaraz bluzkę na ramionczkach ubrać, bo się ugotuję, ugotuję się. Także lecę się przebrać przede wszystkim.
Mhm.
Ty jeszcze nie miałeś chyba tej czekolady, czy miałeś? Nie.
Mhm.
Także lecimy, idziemy się przebrać.
No słuchajcie, zjedliśmy obiad. Obiad był ten sam co wczoraj jeszcze, tylko ugotowałam ryż. Ta dzisiejsza pogoda to chyba nas wszystkich wykończy. Eee, zjedliśmy obiad, trochę się zdrzemnęłam. Po prostu chciałam iść do ogrodu, wiecie, pozrywać czereśni. Ale jest taka parówa, taki skwar. Przed chwilą e, znowu się rozpadało, po prostu lało, ale przestało i dalej jest skwar, także nie idę, bo tam po prostu przy tym drzewie na samej górze, przy tej czereśni to jest chyba nie wiem ile stopni, ale naprawdę nie wiem, jak już to pod wieczór pójdę. Teraz stwierdziłam, że wszystkie koty poszły spać, śpią jak zabite. E, zamknęłam balkon, bo padało, ale teraz już wyschło, mogłabym ich wpuścić, ale sobie śpią na dole w salonie, porozkładane. E, dwa koty, e, Emilka i Lejla na tym e, drapaku największym, który sami zrobiliśmy. E, Karolek leży na podnóżku, na tej pufie takiej, a e, Ewa leży w hamaku pod stołem. E, a czarny chyba w białym winie, z tego co się nie mylę. I tak sobie wszyscy śpią. I stwierdziłam, że skoro wszyscy śpią i nikt mi tutaj nie będzie łaził, nikt mi nie będzie zakłócał, to sobie na legalu umyję, wyszoruję łazienkę przy otwartych drzwiach. Nikt mi tu nie będzie biegał, więc sobie zaraz wyszoruję łazienkę i jak całą łazienkę wyszoruję, to się wykąpię, bo już po prostu, słuchajcie, dzisiaj nie wiem, który raz idę się opłukać, ale już teraz się wykąpię, po prostu razem z włosami, ze wszystkim już wieczorem nie będę musiała, a wieczorem jak już mi włosy wszystko wyschnie, to już tam mm, oczywiście na bank mi wyschnie wszystko, to sobie pójdę tylko yy, do ogrodu pozrywać czereśnie. No o ile oczywiście znowu się nie rozpada, ale mam nadzieję, że nie, że tak jak wiecie, zajdzie to słońce i już może nie będzie tak parno, może jakiś wiaterek się zruszy, to sobie pójdę wtedy pozrywać te czereśnie, bo też nie chcę, żeby przez te wichury i przez ten, yy, przez ten wiatr i przez ten deszcz po prostu pospadały mi, nie? No, także ja teraz zaczynam, zabieram się za sprzątanie.
I jeszcze jak mi się uda, no ja myślę, że mi się uda, chociaż nie wiem, czy się nie roztopię w międzyczasie, ale postaram się nie roztopić, to bym tutaj zmyła wszędzie, bo mam odkurzone w sypialni, tutaj mam sypialnię, tutaj mam garderobę za sypialnią, tutaj mam siłownię i jak się nie roztopię, to, to znaczy w siłowni nie, bo tam jest wykładzina i tam się nie zmywa, tam mam odkurzone, ale tutaj wszędzie w, w tym, w korytarzyku, gdzie mam drewno, to pozmywam podłogi, wezmę płyn Sidolux do mycia drewna, pozmywam, tutaj w łazience też zmyję i, i będę miała całą górę tak naprawdę zrobioną, bo wszystko mam posprzątane, na toaletce posprzątałam, w ogóle zabrałam się, słuchajcie, za garderobę. Wywieźliśmy z Arturem e, moje torebki tam do tego P C K, jakieś ciuchy. E, stwierdziłam, że ja nie będę tego bunkrować i ciągle tylko przenosić z miejsca na miejsce i przekładać, bo wiecie, ja zawsze, no ja mam tak, nie wiem, jak kupuję na przykład torebkę, nie? Kupuję nową torebkę. To żal mi od razu starej wyrzucać, bo sobie myślę, a na pewno jeszcze założę, przecież ona nie jest jeszcze jakaś taka zniszczona, nie? I w ogóle. No i potem ja jej cisnę gdzieś tam w dół szafy, sobie myślę na później, no i to później to trwa dwa lata, nie? I tak sobie leży dwa lata, a ja noszę już tylko nową, więc e, nie, taka, która jest e, duża, ja lubię mieć jedną dużą taką torebkę, jedną taką mniejszą, no może dwie mniejsze, <laughs> takie tutaj przez ramię, słuchajcie, i, i to wszystko. I nie ma sensu yy, składować tych torebek. Ja wywiozłam, znaczy nie do śmietnika, bo było mi by żal tak po prostu wyrzucić, może ktoś jeszcze skorzysta, bo one nie, nie były w jakimś takim tragicznym stanie. E, to stwierdziłam, że no mają jakieś tam, wiadomo, ślady użytkowania, bo, bo ja też tam ileś tam lat nosiłam, ale ja dość szanuję rzeczy i staram się nie niszczyć, więc y, myślę, że może ktoś jeszcze skorzysta. No w każdym razie do tych, y, ja wiem, że nie, to P C K to jest takie, wiecie, ja wiem, że to do lumpeksów trafia i w różne dziwne rzeczy, miejsca, ale wywiozłam tak, żeby po prostu nie wyrzucić na śmietnik. Już mnie nie interesuje, co się dalej z tym zrobi, co się z tym stanie. Nie mogę się dzisiaj wysłowić, już chyba z tego gorąca. I po prostu niech to pójdzie dalej w świat. Może ktoś tam, obojętnie kto na tym skorzysta. Ja wzięłam te ręczniki do sprzątania. Słuchajcie, powiem Wam, że te ręczniki są naprawdę fajnie, fajne. Nie wiem, czy jeszcze w Lidlu jest ta promocja. Tam były w różnych wzorach, czarno-szare były, mm, czarno-szare. Nie, ja jestem dzisiaj naprawdę, słuchajcie, ja nie wiem, co jest. Biało, szaro, czarne wzorki na przykład były.
I kolorowe różne, i takie tam, wiecie, jednorożce, takie dla dzieci, no różne były wzorki. I powiem Wam, że naprawdę porządny jest ten ręcznik, jest taki, yy, no grubszy, więc fajnie się nim yy, działa. Powiem Wam, że jest taki fajny, taki kolorowy, że aż żal go brać. Może coś w tym jest, że wtedy człowiek tak jakoś może mniej zużywa. <laughs> Nie wiem, w każdym razie no wzięłam do sprzątania, bo, mm, no bo innego już w tej chwili nie mam, więc muszę skorzystać, ale to też jest fajne, bo mniej na pewno zużyję, bo jest taki gruby, naprawdę taki porządny, wiecie, nie taki byle jaki. No, także ja zabieram się za sprzątanie i życzcie mi powodzenia yy, i do boju, do boju, chociaż powiem Wam, że jest temperatura nieziemska, ale muszę już tą łazienkę wyszorować, bo też już tutaj płytki, wiecie, pod prysznicem się nadają do mycia i wszystko, wszystko, wszystko i naprawdę muszę tutaj porządnie wyszorować, więc zabieram się do dzieła. Zlew to tak wygląda, że nawet nie pytajcie. No, także niech moc będzie ze mną.
Cześć Rudy. Dzień dobry. Kropi, ale przyszłam e, zrywać czereśnie. Jest ich bardzo dużo. Pada, ale tu pod, drze- pod drzewem damy radę się trochę uchronić przed deszczem, ale za dużo nie zerwę.
No, czy ja wiem, czy tak dużo?
Rudy, co tam? Tak. No co prawda bardzo się rozpadało, ale tyle zdążyliśmy zerwać. Także jest, ale się rozpadało. Może resztę jutro zerwiemy.